Uważaj na kolejnego przeciwnika. Korzysta z małego sztyletu, który tak naprawdę jest potężną zaklętą bronią. Migotliwym ciosem. Bierz go!
Drodzy mieszkańcy cesarskiego miasta, witajcie na arenie. Wojownik z drużyny żółtych pokonał wielu przeciwników migotliwym ciosem, swoim magicznym sztyletem. Zobaczmy, czy drużyna niebieskich zdoła przerwać tę zwycięską pasę.
Ejże! O! Ejże! O! Uff! Czemu nie chcesz zdechnąć? Uff! Ja! Ejże!
Droga publiczności, mamy zwycięzcę. Chwała przypada drużynie niebieskiej.